Siema, z tej strony Mixa, dzisiaj opening slime'a. Slime slime. Dzisiaj piosenka Happier. No, piszcie w komentarzach, jaka ma być w następnym odcinku. Czekajcie chwilkę, ja to tylko rozpakuję, bo to jest jeszcze w folii. To strasznie cuchnie. Wziąłem niebieski, ponieważ taki kolor mi się najbardziej podobał. I to jest takie dziwne. To pierdzi? Ale jest... O Jezu, przepraszam. Jest fajne, nie powiem, to nie jest taki bardzo slime, to jest bardziej taka galareta. Ale cuchnie okropnie, naprawdę. Yy, kolory tam były żół-, żółty, czerwony, zielony, takie różniutkie. Kamera może mi się wyłączyć w każdej chwili, bo nie mam za dużo pamięci, więc się wtedy nie... Miałem nagrać odcinek, gdzie mówię, że kończę z ty jako Prima Aprilis, ale ja nie jestem Januszem i nie... To nie był clickbait. Śmierdzi. Ekstra. Polecam, naprawdę. Zaraz zobaczymy jeszcze test, czy to pierdzi w ogóle. Nie, wydziela odgłos pękającego grzyba. Nie no, żartuję. Nie jest to zbyt miłe. Znaczy no, miłe w dotyku, ale taki dziwny odgłos, taki niemiły. Pierdnął. Dobry prank na Prima Aprilis, ale ludzie. To napiszę w tytule pierdzący glut. <laughs> Świetne. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Polecam tego slime'a. Yy, jest tu napisane oczywiście Made in China, gdzie indziej. Yy, pianka plastyczna. Bo to pianka była. Dobra. No. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ehem. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Subskrybujcie kanał, już mamy dziewięćdziesiąt trzy suby. Jakiś specjalik wejdzie na pewno. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.